Bombki z PRL-u, ich ceny potrafią być naprawdę wysokie. Spójrzcie licytację z dnia 3 stycznia 2023, 649 zł za zestaw i 559 zł za zestaw. Ceny potrafią być naprawdę wysokie za pojedyncze sztuki i spójrzcie tutaj pszczółka 30 listopada 2022, 210 zł na licytacji. Te wszystkie bombki potrafią osiągać niejednokrotnie ceny zbliżone do 1000 zł. Cześć, witajcie na 13 już wycenie pamiątek z okresu PRL-u. Wy wysyłacie zdjęcia, a ja i moi widzowie wyceniają. Zdjęcia wysyłacie na ten oto kontakt, który znajdziecie w opisie oraz zapraszam Was również na wcześniejsze filmy, gdzie znajdziecie dużo odpowiedzi na Wasze pytania. Zaczynamy! Erotyka PRL-u, książka Kamasutra, rok wydania 1986, widać dość używana była. Ostatnio taka sprzedała się za 3 zł 4 stycznia 2023, a więc cena symboliczna za tak kultową książkę. Pozycja numer 200. Jak będziecie pisać komentarze, to prosiłbym, żebyście zaczynali od numerów pozycji. Maszyna do szycia Singer. Wystawiane są takie od 300 do 500 zł. Bardzo fajny gadżet do jakiegoś starego domu, ale dość małe zainteresowanie. Pięknie to wygląda. Szklany łabędź. Nie znalazłem takiego podobnego ostatnio w aukcjach zakończonych, natomiast troszkę inny sprzedał się za 86 zł 99 groszy 18 grudnia 2022. Bardzo piękny ten szklany łabędź, chyba sobie takiego zakupię, bo ceny naprawdę bardzo niskie. Kożuch zimowy i te drzwi z tyłu, istny PRL. Słuchajcie, dziękuję za to zdjęcie, ale znowu nie znalazłem w zakończonych aukcjach podobnego kożucha. Wystawiane były wcześniej w archiwalnych aukcjach po 100 zł, 50 i tutaj raczej symboliczna cena właśnie 50-100 zł. Ja bym tego raczej nie sprzedawał za tyle. Stary Mercedes zwierzka firmy Ziku. Bardzo fajny, fajna firma, ale mało popularna wśród kolekcjonerów. Raczej króluje Matchbox, tak, ale nie Ziku. Podobne wystawione od 30 do 50 zł. Brak chętnych. Moim zdaniem cena tutaj około 30 zł. Gitara strunowa firmy Defil. W aukcjach archiwalnych znajdziemy sprzedaż od 100 do 150 zł, więc można tutaj spodziewać się, że cena będzie podobna. Oczywiście liczy się stan gitary i inne rzeczy. Fajans firmy Włocławek, nie podano wysokości. Włocławek potrafi być drogi, nawet widziałem aukcję po 1500 zł, 1000, ale ten tutaj to raczej mało Poszukiwany, do nich nie należy. Maksymalnie 50 zł. Słuchajcie, jeżeli się mylę, ktoś rozpoznaje, to proszę o komentarz. Figurka z Muppetów, nie pamiętam, jak nazywał się ta postać. Całe komplety po 40-50 zł wszystkich postaci, na sztuki po 10 zł. Flakon Katowice, Steatyt to są naprawdę cenne rzeczy. Widziałem po 1500 zł, natomiast takie jak tutaj, bardzo podobne licytacje z dnia, słuchajcie, 6 grudzień i 15 grudzień 265 zł i 313 zł, dlatego wyceniam to na około 300 zł. Być może w licytacji sprzeda się o wiele drożej. Bursztynowy wazon pusty w środku nie znalazłem, ale pytanie, jaka waga flakonu i jaka wysokość, ile tego jest. W archiwum znalazłem po 100 zł powystawiane podobne i myślę, że cena tutaj oscyluje wokół 100 zł. Telewizor Neptun 212, słuchajcie, 30 grudnia 2022, model nowszy, sprzedał się za 30 zł, uszkodzony. Jeżeli ten jest na zdjęciu uszkodzony, to cena również będzie oscylować wokół 30-50 zł za taki piękny Neptun 212, który z wyglądu wygląda na całkiem fajny. I pytanie od widza, co to jest? Słuchajcie, mój drogi młody widzu, bo pewno masz mniej lat niż ta rzecz, to należało do pralki Frania. Składało się to do środka, wyciągało i to była wyżymaczka. Między dwie te rolki wkładało się ubrania i wkręciło się tą korbką, wyciskało się wodę. Wiem, bo tak parę razy robiłem. Figurki drewniane, no właśnie, mój widz opisał Marcus Pearson, czy jakkolwiek to się czyta, słuchajcie, figurki o wysokości 40 cm. Nie znalazłem żadnych gdzieś tam na aukcjach internetowych zagranicznych po parę tysięcy za sztukę, ale nie wiem, czy jest to realna kwota. Jeżeli ktoś z Was rozpoznaje, to prosiłbym o pomoc w rozpoznaniu, co to jest i ile to kosztuje. Stare radio lampowe, słuchajcie, marka nieznana, tutaj chyba brakuje pokręteł dwóch, ale nie jestem pewien. Stan nieznany, czy to działa, czy nie działa. Słuchajcie, jedno zdjęcie. Natomiast chciałbym powiedzieć, że nawet takie zniszczone to między 50 a 100 zł. Proszę o komentarz, jeżeli ktoś rozpoznaje firmę. I na koniec zdjęcia waszych pupili. Piękny kot z szmaragdowymi oczami. Pieseczek, bardzo fajny, śliczny szczeniaczek. Koń, otóż to też może być pupil, bardzo wdzięczny, lubię konie. No i na koniec, słuchajcie, choinka z PRL-u, spójrzcie na mebel z tyłu, choinka, anielskie włosie, no i te świeczki na nim plastikowe. No, istny PRL. Dziękuję Ci, mój drogi widzu, za to zdjęcie. I oczywiście kontakt znajdziecie w opisie. Zapraszam na wcześniejsze filmy które już Wam tutaj się wyświetlają. Wycena rzeczy z PRL-u, wycena monet, banknotów. Słuchajcie, kontakt do mnie w opisie, wysyłacie zdjęcia, Instagram, e-mail. Czas oczekiwania na odpowiedź bardzo długi, no niestety jestem trochę zapracowany. No i póki co, czyich zdjęć nie było dawno, a wysyłaliście, to pisać jeszcze raz, wcześniej sprawdzając filmy, czy ich nie było. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Czyich zdjęć pominąłem, to bardzo przepraszam, na pewno gdzieś tam się zapodziały. Hej!